Siema, ja jestem Grzmoti i dzisiaj porozmawiajmy o temacie, który chyba dzieli fanów bardziej niż wybór między nowym a starym obozem. Czy palmy pasują do Gothic Remake? Zaraz ci, drogi widzu kumplu, powiem, co o tym myśleć. Pierw trochę rozbijmy to na czynniki pierwsze. Dlaczego palmy nie pasują? Gothic Remake ma dziać się w Górniczej Dolinie, a nie w Khorinis, nie w Jarkendarze, nie na Karaibach. Górnicza Dolina to surowy klimat, góry, iglaki, mgła, błoto i wilki, to tam pasuje. Tam nie chodzi się w sandałach, tylko w zbroi z toporem. Palmy są symbolem ciepła, tropiku, relaksu, a Gothic to raczej coś w stylu wracam do obozu po tym, jak mnie pogryzł zębacz, a potem okradł cień. W pierwszej części Gothica nie było ani jednej palmy. I dobrze, bo to by po prostu nie pasowało. Ale czy są miejsca, gdzie palmy mają sens? Tu się lekko komplikuje, bo też tak. Szczególnie gdy bierzemy pod uwagę, że
T H Q Nordic.
ma w planach sensowne połączenia i poprawki nieścisłości między Gothiciem pierwszym a drugim i może trzecim. Bo Gothic jeden, sam sobie pozostawiony, był spójny, no bo nie mógł mieć nieścisłości z niczym, no nie? Ale dwójka razem z trójką tworzyły już lorowe dziury nieścisłości i zaprzeczenia. A w Gothicu pierwszym była taka plaża między obozem na bagnie a klasztorem tamtych ziomeczków zmiennokształtnych. I wiecie co? Tam palmy by nawet pasowały, jeśli to by było rozbudowane. To miejsce miało piasek, ogniste jaszczury, to też one symbolizowały, że tam no musiało być chyba cieplej, no bo ogniste, no nie? Duszną atmosferę taką chyba. Tylko czy wystarczy taki mały fragment plaży, żeby rosły tam palmy? Czy to ma sens? Że klimat był tam zupełnie inny niż w reszcie Górniczej Doliny. Może to pasuje do tej lokalnej anomalii? Bo dla tych, co mówią palmy w Gothicu? Co to ma być? Mam jedno słowo klucz. Jarkendar. Bo przypomnijmy sobie, w Nocy Kruka wchodzimy do zupełnie nowego regionu i co tam mamy? Palmy. Mnóstwo palm. A to nie jest aż tak daleko od Górniczej Doliny. To jest dalej ta sama wyspa. To nie jest jakieś tam setki kilometrów na, na innym kontynencie. To nie jest aż tak daleko od siebie. Nawet z Jarkendarem można byłoby się kłócić, czy to nie jest za blisko. I czy ten klimat tam pasuje. Bo tam właśnie był zupełnie inny klimat, tropikalny, obcy wobec klasycznej estetyki Górniczej Doliny i Khorinis. Więc może, może te palmy w remake'u to właśnie świadome puszczenie oczka dla fanów Gothica dwa? Może to sygnał, że świat nie kończy się na błocie Górniczej Doliny? Może w lore już się coś tli? Jakieś połączenie, nawiązanie, stylowa inspiracja Jarkendarem, plany na zremakeowanie dwójki, jeśli jedynka będzie przyjęta pozytywnie. Ale czy to dobry kierunek? Jeśli palmy w remake'u są właśnie takim echem Jarkendaru, nawet jeśli nie ma go jeszcze w grze, nawet ma sens, stylowo-klimatycznie jako zapowiedź, inspiracja lub ukryty lorowy taki haczyk, to może działać. Jedynie jeśli będą w sensownych miejscach te palmy, czyli tylko na tamtej plaży z ognistymi jaszczurami. Bo jeśli się pojawią gdzieś tam przy nowym obozie, no nie będę tego fanem. Więc właśnie jeśli wcisną te palmy z głową, to może będzie dobrze. Napisz, czy według ciebie pasują, czy nie. No to tyle. Ja czekam, aż twórcy pokażą więcej materiałów z remake'a. Mam nadzieję, że poprawili animację i sterowanie, bo jak grałem, to to troszkę leżało. Klasyczne YouTube'owe tam like, subek i te sprawy, a ja zmykam Melobenz. Cześć.